W tym wideo pokażę Wam, w jaki sposób ukryć utworzone konto użytkownika w systemie Windows 8, aby nie było widoczne w czasie podczas uruchomienia komputera. Czyli tak, pokażę Wam to na przykładzie. Tutaj w panelu sterowania, w zarządzaniu kontami mam tutaj widoczne tylko 5 kont. Normalny użytkownik nie posługuje się poleceniem netusers, które pokaże mi, że mam jeszcze ukryte konto, takie coś jak na przykład firma, albo updatus user, albo Andrzej 2. Te konta są ukryte. Dodatkowo mogę sprawdzić, jakie mam konto ukryte za pomocą zarządzania komputerem. Tutaj mam takie coś jak użytkownicy i grupy. I mam tutaj konto, którego normalny użytkownik nie widzi. Jest to konto firma, która jest członkiem grupy users. Oczywiście może być członkiem grupy zdalnych użytkowników i w tym momencie będę mógł się łączyć i administratorów i będę mógł na przykład mieć dostęp do tego komputera z sieci. Jak to zrobiłem? Wchodzę do rejestru Windows, czyli tutaj uruchom regedit i tu jest taki specjalny klucz, który pozwala na ukrycie zdefiniowanych już, utworzonych już kont. HKEY_LOCAL_MACHINE, Software. Ten klucz umieszczę na dole w linku, Microsoft, Windows NT, Current Version, WinLogon, Special Account, User List. Jeżeli tutaj chciałbym teraz ukryć te konta Andrzej, to naciskam prawy klawisz, nowy klucz, DWORD 32-bitowa wartość i wpisuję Andrzej. I naciskam Enter. Zamykam regedit. Jeżeli zrestartuję komputer, to ten użytkownik będzie ukryty, ale te konto będzie aktywne, czyli będę mógł sobie się z sieci na przykład logować. Jeżeli chciałbym z powrotem, żeby to konto było widoczne tutaj i przy zalogowaniu, przy uruchomieniu komputera, to naciskam dwa razy, czyli wchodzę do tego rejestru, naciskam, zmieniam na jedynkę lub kasuję w ogóle wpis. I to tak wygląda ukrywanie konta w systemie Windows 8. I oczywiście restartuję komputer. Do usłyszenia.